Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam o poranku. Inwersja krzywej obligacji USA zakończyła się. Giełda co dalej? Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i w szczególności do lajkowania tych wpisów. I informuję, w tle jest lista miast, gdzie wkrótce będziemy spotykać się z inwestorami na indywidualne spotkania. Jeżeli ktoś chce dołączyć do usługi Asset Management. Zaczynamy. Inwersja krzywej obligacji USA zakończyła się. Giełda co dalej? Drodzy Państwo, po piątkowej sesji mamy już ewidentny, nowy, ciekawy sygnał, ponieważ po 2 latach, kiedy spread między amerykańskimi obligacjami 2 a 10-letnimi był ujemny, mamy pierwszy dzień, kiedy staje się on znowu dodatni. I dla wielu inwestorów, którzy patrzą na historię, zwłaszcza z ostatnich 30 lat, za każdym razem, kiedy tak było, zwiastowało to wystąpienie recesji, negatywnych zjawisk w gospodarce oraz później negatywnych zjawisk typu bessa na giełdzie papierów wartościowych. Ten wykres ładnie w tle to pokazuje. Jednak, drodzy Państwo, przypominam, że według mnie, tak jak Wam mówiłem na początku 2024 roku, to wydarzenie będzie największą, według mnie, pułapką na inwestorów w tym i w przyszłym roku, ze względu na to, że proszę pamiętać, że inflacja w 2021, drugim, trzecim, czwartym roku miała przede wszystkim charakter podażowy, a epizody inflacyjne na przestrzeni ostatnich 30 lat miały charakter popytowy, więc obniżanie stóp procentowych w ostatnich 30 latach za każdym razem miało stymulować popyt, ponieważ gospodarka słabła. Natomiast teraz obniżanie stóp procentowych ma być tylko dostosowaniem się polityki monetarnej do spadającej inflacji. Dlatego też epizody inflacyjne z lat 70. i z przełomu 70. i 80. mogą być w szczególności teraz ważniejsze, ponieważ dopiero wtedy w latach 70. występowała inflacja o charakterze podażowym. Czy tak będzie, czy ta interpretacja jest właściwa? Zobaczymy, będziemy to wkrótce dyskontować. Jednak proszę pamiętać o tym, że na psychikę inwestorów bardzo mocno działają tego typu sygnały o tym, że zbliża się recesja, stąd też prawdopodobnie reakcja inwestorów na tego typu zjawiska już teraz występuje. No i zobaczymy, co dalej. Jeszcze raz przypomnę, epizod inflacyjny, który miał miejsce teraz, miał charakter podażowy.
Tak samo jak w latach 70., natomiast na przestrzeni ostatnich 3 lat inflacja miała charakter popytowy. Dlatego też moim zdaniem jest ogromna szansa, że schematy gospodarcze i giełdowe teraz w 2024, 2025 potoczą się inaczej niż miało to miejsce na przestrzeni ostatnich 30 lat. Ale będziemy to właśnie teraz weryfikować. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Amerykańskie obligacje w ogóle spadają na rentowności praktycznie na całej krzywej dochodowości, a po piątkowej sesji amerykańska dziesiątka jest głęboko poniżej poziomu 3,80, a to naprawdę otwiera przestrzeń do spadku w rejon 3,30, 3,20 na rentowności, dając podstawy ku temu, żeby zakładać głębsze cięcia stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych niż wcześniej zakładaliśmy. Dlatego też nie dziwmy się, że co prawda po piątkowych danych jest cały czas 130% prawdopodobieństwa, że będzie obniżka o 25 punktów bazowych, czyli rynek daje 1/3 szansy, że będzie od razu skokowe cięcie o 50 punktów bazowych już za półtora tygodnia. Jednak im dalej w czasie, tym inwestorzy zakładają głębsze cięcia stóp procentowych. Proszę zwrócić uwagę, że kulminacja obniżek ma być dopiero w czerwcu 2026 roku, a stopy procentowe mają spaść już grubo ponad 10 razy o klasyczne 25 punktów bazowych. Przed danymi oraz w ostatnich tygodniach jeszcze nigdy nie było tak, że tak mocno rynek zakładał głębokie cięcia stóp procentowych. W tym tygodniu mamy dane o inflacji, więc na pewno informacje, które teraz płyną z oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych, jeszcze się zmienią. Jednak proszę zwrócić uwagę, że rynek spodziewa się, że będzie bardzo mocny dalszy ciąg obniżek stóp procentowych, a do końca tego roku ma być, rynek już dyskontuje 115 punktów bazowych obniżek stóp procentowych. No i teraz, drodzy Państwo, od czego zależy to, czy będzie recesja, czy też nie? Oczywiście, patrząc na to, co się dzieje w gospodarce, najszybciej wrażliwe są dane z rynku pracy i to właśnie rynek pracy zadecyduje o tym, czy będzie recesja, czy też nie. Moim zdaniem piątkowe dane z rynku pracy, czwartkowe dane, te cotygodniowe raporty nie potwierdzają, że jesteśmy teraz na krawędzi recesji, że zbliżamy się do tego negatywnego zjawiska, ale będziemy się bardzo intensywnie przyglądać temu, czy faktycznie idziemy w tym kierunku, ponieważ wygląda na to, że rynek pracy sygnalizuje, że jesteśmy bardzo blisko momentu przełomowego. Jednak cotygodniowe raporty z rynku pracy, które tutaj widać w tle, sygnalizują jednak, że należy oczekiwać polepszenia się sytuacji na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, a nie pogorszenia. Dlatego też mój optymizm co do rozwoju sytuacji gospodarczej cały czas jest uzasadniony, jednak zachowanie giełd w ostatnich dniach zaczyna troszeczkę powodować zmniejszenie krótkoterminowego tylko optymizmu w moim wydaniu.
Naprawdę zadecyduje o sytuacji tego, czy dyskontujemy twarde lądowanie, czy też miękkie, bądź też w ogóle nie będziemy dyskontować żadnego lądowania, sytuacja na rynku pracy i to jest to, co zadecyduje o kierunku losów także na giełdach papierów wartościowych. Jednak proszę pamiętać o tym, że na przestrzeni wielu ostatnich lat, tak jak już pokazywałem na tym wykresie, mamy epizody zakończenia procesów dezinwersji krzywej dochodowości. Dezinwersja stawała się faktem. Koniec okresów inwersji zwykle zapowiadał w ostatnich 30 latach proces recesyjny. Jednak przypominam, że moim zdaniem należy bardziej koncentrować się na tych epizodach z lat 70. i początku i przełomu 70. niż 80., niż na tym, co się działo w ostatnich 30 latach. Ok, a teraz garść statystyki. Jak zachował się indeks Standard & Poor's w sytuacji, kiedy kończył się okres inwersji krzywej dochodowości, ale w ujęciu zakończenia miesiąca. I proszę zwrócić uwagę, że te epizody z ostatnich 30 lat sygnalizują, że na przestrzeni 3 miesięcy od wystąpienia takiego zjawiska i 6 miesięcy od wystąpienia takiego zjawiska giełda papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych spada. Jednak jeżeli włączymy do tego epizody z przełomu lat 70. i 80., to widzimy, że mieliśmy do czynienia wtedy z dynamicznymi tendencjami wzrostowymi i indeks giełdowy 3 i 6 miesięcy po był bardzo, bardzo wysoko. Stopa zwrotu przekraczała nawet 30%. Dlatego też od tego, co się wydarzy dalej na giełdach papierów wartościowych, zadecyduje pogląd inwestorów. Czy w pierwszej kolejności faktycznie mamy do czynienia z negatywnymi zjawiskami w amerykańskiej gospodarce, które będziemy widzieć na rynku pracy, ale po drugiej, czy inwestorzy faktycznie będą wierzyć, że stopy procentowe, które teraz spadają, są tylko dostosowaniem się do tego, co się dzieje w inflacji, która miała charakter podażowy w ostatnim cyklu wzrostu, który wcześniej był dyskontowany zaostrzeniem polityki monetarnej. Dlatego też patrząc na te statystyki, które są w tle, patrząc na to, co się dzieje, ja jestem zwolennikiem tezy, że teraz to będzie największa pułapka na inwestorów, którzy będą wierzyli, że na giełdach papierów wartościowych będą się materializowały epizody giełdowe z ostatnich 30 lat, kiedy wystąpił proces zakończenia inwersji krzywej dochodowości, a moim zdaniem należy patrzeć i przyglądać się zjawiskom, które miały miejsce Na giełdach papierów wartościowych na przełomie lat 70. i 80., kiedy kończyliśmy epizody inflacji o charakterze podażowym. Jak będzie, oczywiście zobaczymy. Inwestorzy, przypominam, na giełdach papierów wartościowych w piątek wyraźnie sprzedawali. Mieliśmy wystąpienie prawa shorta, co oznaczało, że wyższe otwarcia były wykorzystywane do wyprzedaży, a to jest sygnał, że po prostu krótkoterminowy trend się zmienił na spadkowy. I teraz zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi korekta ruchu w dół. Czy wrzesień faktycznie cały będzie spadkowy, czy też nie. Czy wystąpi przyspieszenie tendencji spadkowej, czy też nie. Jak zachowa się amerykański dolar, jak zachowają się surowce, jak zachowa się bitcoin, różne inne klasy aktywów związane z ryzykiem oraz oczywiście będziemy przede wszystkim monitorować także zachowanie euro-dolara, który w ostatnim epizodzie spadkowym sprzed miesiąca raczej wykazywał ochotę do osłabienia niż do umocnienia i to było bardzo interesujące zjawisko. Bardzo rzadko tak jest, że kiedy mamy do czynienia z wyprzedażą ryzyka na całym świecie, to inwestorzy zamiast kupować bezpieczeństwo, kupować amerykańskiego dolara, który jest niezwykle płynny, jest bezpieczną przystanią, to zaczęli go dodatkowo sprzedawać. To było bardzo interesujące, co się wydarzyło także na rynku walutowym, o czym będzie za chwilę także mowa. Jeżeli rozpatrujemy waluację, czyli wyceny indeksu Standard & Poor's, to widzimy, że po ostatnich wynikach te współczynniki wycen troszeczkę spadają. Jesteśmy coraz bliżej pięcioletniej średniej z wyceny indeksu Standard & Poor's, co oznacza przede wszystkim, że absolutnie nie można mówić o jakimś wykupieniu, bardzo mocnym przewartościowaniu amerykańskich akcji względem średniej z wielu ostatnich lat. Indeks Nasdaq spada wyraźnie mocniej i być może na naszych oczach wkrótce będziemy znowu testować średnią 200-sesyjną, ale kluczowa będzie oczywiście spółka Nvidia. No i proszę zwrócić uwagę, jak mocno spadają teraz wyceny przyszłych zysków dla Nvidii. Stają się one najniższe od początków tego roku, co oznacza, że spółka staje się bardzo atrakcyjna wycenowo. Absolutnie nie można mówić o tym, że spółka jest przewartościowana. Absolutnie nie można mówić, że mamy jakiś bąbel spekulacyjny na Nvidii. Wyceny przyszłych zysków absolutnie tego nie potwierdzają i tego nie dowożą. Spółka jest na poziomach bardzo interesująco wycenianych i myślę, że wkrótce inwestorzy też to zauważą. Natomiast gdyby był jednak realizowany scenariusz negatywny dla gospodarek na całym świecie, a przede wszystkim dla Stanów Zjednoczonych, to spółki technologiczne oczywiście mają bardzo duży potencjał do tego, żeby spadać, co pokazuje najnowszy raport Banku Ameryka.
Na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to, że tak mocno spadały, zwiększały się oczekiwania co do głębokości stóp procentowych, nie przełożyło się przynajmniej na relatywne lepsze zachowanie indeksu Russell 2000 i to jest pewnego rodzaju zaskoczenie i negatywna informacja. Natomiast chciałbym także pamiętać, przypomnieć i pokazać statystykę, która pokazuje, jak zachował się indeks Standard & Poor's w roku prezydenckim uśredniony od 1928 roku. Ten schemat pokazuje, że ten rok jest przede wszystkim pozytywny, ale okres wrzesień i październik jest w takiej sytuacji negatywny, chociaż jest 50% szansy na to, że wrzesień przyniesie jednak pozytywną stopę zwrotu pomimo tych spadków z ostatniego tygodnia, a październik, że jest ponad 58% prawdopodobieństwa, że zostanie zanotowany wynik optymistyczny. Jak będzie, zobaczymy. Wynik za sierpień oraz za lipiec troszeczkę jest inny w 2024 roku, ale generalnie myślę, że statystyka ma dużą szansę na to, żeby się powielić. Po prostu cykl prezydencki ma swoje prawidłowości i naprawdę przed wyborami myślę, że Amerykanie zrobią wszystko, żeby nie doprowadzić do tego, żeby były mocniejsze spadki indeksów giełdowych w stylu, który obserwowaliśmy między innymi miesiąc temu. No i proszę zwrócić uwagę także na najnowsze informacje dotyczące perspektyw gospodarczych w Stanach Zjednoczonych, czyli przede wszystkim perspektywy podatkowe, scenariusze podatkowe dla Trumpa i Harris. Trump ma obniżyć podatek CIT do 15%, a demokraci go podwyższyć do 28 z 21 obecnie. No i Goldman Sachs tutaj pisze, że spodziewa się w takiej sytuacji, że zyski indeksu Standard & Poor's wzrosłyby, gdyby wygrał Trump o około 4%, a gdyby wygrała Kamala Harris, to wtedy spadłyby o około 5%. Więc to, kto zostanie prezydentem, będzie miało także oczywiście bardzo duże znaczenie i wpływ na perspektywy giełdowe na 2025 rok, z czego wynika, że gdyby kandydat Donald Trump został prezydentem, byłoby to lepiej odebrane przez giełdy papierów wartościowych. Euro-dolar dzisiaj o poranku stabilnie jest na tych samych poziomach, gdzie kończyliśmy poprzedni tydzień, więc nie widać tu ani ruchu w jedną, ani w drugą stronę. Obserwujemy dzisiaj na początku dnia osłabienie jena japońskiego i obrony poziomu 142 na dolar jenie, co jest swojego rodzaju ciekawostką i informacją, że rynek walczy o to, aby nie doprowadzić do kolejnej wyprzedaży i zamykania strategii carry trade. Czy tak będzie? Będziemy też śledzić bardzo intensywnie losy japońskiej giełdy. Obserwujemy także tworzenie się wielkiego big shorta na amerykańskich obligacjach w dyskontowaniu spadków rentowności, co widać tutaj na tym wykresie w tle. Oraz oczywiście widzimy, że spekulanci są najbardziej nastawieni na sprzedawanie amerykańskiego dolara od roku, więc to jest też ciekawostka, która pokazuje, w którą stronę się ci inwestorzy pozycjonują. A wykres pozycjonowania się na poszczególnych instrumentach sygnalizuje nam także poprzedni tydzień, chociaż był spadkowy, był wykorzystywany przez dużych graczy do kupowania akcji w ujęciu netto, był także wykorzystany do kupowania na przykład złota. Ropa naftowa była netto sprzedawana, a miedź lekko kupowany. Kupowany był także jen japoński, funt brytyjski, a sprzedawany między innymi kanadyjski dolar, czy też frank szwajcarski. Widzimy interesujące informacje, które nam niesie ten wykres, pokazujące, że raczej te akcje, które są teraz handlowane na giełdzie, są akumulowane przez dużych graczy, niż że są dystrybuowane. Indeks Nikkei dzisiaj próbuje zakończyć dzień bardzo optymistycznie, tworząc dzienną świecę o białym korpusie. Natomiast giełda w Chinach spada. To jest informacja negatywna. Poznaliśmy dzisiaj dane o inflacji dla Chin. Inflacja konsumencka wzrosła jednak nie tak samo, nie tak mocno, jak chciały konsensus rynkowy. Natomiast mamy pogłębienie deflacji na inflacji producenckiej, a to swoista jest negatywna informacja dla perspektyw gospodarczych tego kraju. Cena złota oscyluje w okolicach 2500 dolarów, nic tutaj nowego się nie dzieje. Odbija cena ropy naftowej, gdzie teraz każdy powrót nad 70 dolarów będzie sygnalizował graczom, że mamy po prostu utrzymanie się horyzontu cenowego, który obserwujemy od bardzo wielu już miesięcy i że jest szansa na dynamiczny powrót w okolice 75-77 dolarów, tak jak było podczas wcześniejszych epizodów, gdy ropa spadała w te rejony. Proszę zwrócić uwagę, że hedge fundy są najmniej nastawione byczo dla ropy naftowej od ponad 10 lat. To jest też interesująca, bardzo interesująca informacja, a sam Bitcoin pokazuje tylko przeniesienie się lekkich, pozytywnych nastrojów o poranku dzisiaj na całym świecie, ale naprawdę dopiero Bitcoin, który by wrócił nad poziom 58 tysięcy dolarów, zanegowałby większość negatywnych sygnałów. Na koniec polskie aktywa, które są niezwykle spokojne, jak na wydarzenia z ostatnich dni oraz nawet tygodni.
Na euro, jak i na dolar złotym niewielka zmienność. Dolar złoty cały czas poniżej nawet poziomu 3,88. To jest dobra wiadomość dla popytu na ryzyko, a indeks giełdowy WIG20 spada i prawdopodobnie wkrótce będziemy testować dolne ograniczenie kanału wzrostowego, kanału Hossy i zobaczymy dopiero wtedy, co dalej. Natomiast negatywną informacją jest zamknięcie tej luki wzrostowej, która powstała w połowie sierpnia. To naprawdę oznacza, że nie tylko mamy wybicie dołem z konsolidacji, która od pół miesiąca miała miejsce, ale także pogorszenie nastrojów. Czy tak będzie dalej? Też jest to niezwykle interesujące i zobaczymy, czy przyniesie nam kontynuację tendencji wzrostowej. Inwersja krzywej obligacji USA zakończyła się, giełda co dalej? Wnioski są takie, że przede wszystkim od tego, czy będzie negatywny scenariusz rozgrywany, zależy to, co pokaże nam rynek pracy oraz przypominam, że teraz inwersja krzywej dochodowości i zakończenie tego procesu był tylko reakcją na to, co się działo na inflacji, która miała charakter podażowy. Inflacja o charakterze podażowym ostatnio raz miała miejsce w latach 70., na początku lat 80., a wcześniejsze epizody z lat późniejszych pokazywały, że inflacja miała charakter popytowy. Więc moim zdaniem jest ogromna szansa, że te schematy, które obserwowaliśmy w ostatnich 30 latach, się nie spełnią. Czyli że to, co się dzieje teraz na różnicy między obligacjami 2- i 10-letnimi, nie będzie prowadziło do negatywnych zjawisk w gospodarce. Zobaczymy wkrótce, za parę miesięcy, czy moja teza jest prawdziwa. Drodzy Państwo, dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach oraz informuję jeszcze raz, że ci wszyscy, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi ja zarządzam w ramach usługi Asset Management, niezależnym domu maklerskim SA. Tutaj w tle jest lista miast, gdzie będziemy się wkrótce spotykać na indywidualne spotkania, więc jeżeli chcecie dołączyć do tych kapitałów, to zachęcam do kontaktu. Tam na dole jest adres e-mail i numer telefonu. Dzięki, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!